Cześć! Dzisiaj sobie zagram w Bedwarsy. Wiem, dawno nie było Bedwarsów. A więc no, dzisiaj wracamy z Bedwarsami, no, ale zagramy w takie trochę inne, bo zagramy ten 4 vs 4, nie 4 vs 4 vs 4 vs 4, tylko 4 vs 4, no, żeby było ciekawiej. A więc wchodzimy tam. Mam nadzieję, że Wam się ten odcinek spodoba. Postaramy się, żeby było dobrze, trochę uczyłem się przez ten mój niepobyt w Bedwarsach walczyć, a więc już nie jestem takim nubkiem jak kiedyś. Oczywiście zachęcam Was do zasubskrybowania kanału, bo lecimy po 500 subskrypcji do końca wakacji. A więc już, o, no, jesteśmy bandą czerwonych, wolałbym niebieskich, ale trudno. To ja się podbudowywuję do diamentów od razu. Nie wiem, czemu wziąłem już od razu stack. W sumie to nawet powinienem. No to co? Już się podbudowuję. A więc mam nadzieję, że mi starczy, bo to dosyć daleko. Jesteśmy dosyć szybcy, mam jedno złoto przy sobie. A więc no, trzeba poczekać. Nie marnuję trochę tego. Nie cierpię marnować, jak to ja. Niektórzy to, tamten już się niebieski podbudowywuje do emeraldów, co jest wielkim błędem, bo najpierw się należy podbudowywać do diamentów, dlatego że żeby, no wiecie, wykupić pułapki, później dopiero do emeraldów, bo najpierw pułapki trzeba, no wiecie, ogarnąć, a później dopiero atakować. Najpierw trzeba obronić naszą bazę. A więc okej, już, o kurde, zabrakło nam bloku, a więc będziemy musieli się wrócić po różne itemy. Kto tak badziewnie to obudował? Tym się dosyć... O, dobra, ty obudowujesz. Mam nadzieję, że będziesz normalnie obudowywał, nie tak nubsko jak inni. Dobra, w tej skrzynce nic nie ma, więc nic, czego sobie nie mogę podkraść. No trudno, takie życie. Już tutaj mamy ten rzeczy. Oczywiście będziemy musieli się już zabić, bo tutaj mamy koło nas, no, rzecz, ile zabiłem, ile finałowo zabiłem. Na razie finałowo 0 i tak normalnie też 0. 0. Będę raczej próbował zniszczyć łóżko, bo ze zniszczeniem łóżka ostatnio mi słabo wychodziło. Okej.
Dobra, 5 diamentów. To jest dosyć spoko wynik. A więc fajnie. A Jezu. No dobra, no to już jeszcze 5 sekund i będziemy mogli zazbierać szóstego diamenta. Mam nadzieję, że no, już. Mam nadzieję, że nikt nam nie podkradnie. Zobaczymy. Wracamy, dobra, do naszej bazy. I w ogóle pierwszy raz zobaczyłam, że tam są takie linie, ale nie powinienem na to zwracać uwagi. Nie powinienem. Tu jest taka bariera, że nie wolno wychodzić. Pierwszy raz ja to pierwszy raz widzę. Nigdy tego nie zauważyłem. Oczywiście, jak zwykle, będzie mnie ktoś musiał obudować łóżko. Jak zwykle przytrafią się tacy gracze. No trudno. Nie, proszę, nie. Dobra, będę musiał w tym zostać sam. I będę musiał najpierw kupić pułapkę. To kupię im pułapkę, że będą wolniej kopać, jeżeli będą próbowali nam zniszczyć łóżko. I ten... Może damy tego... Co byśmy tutaj moglibyśmy jeszcze kupić? Może zostawmy jeszcze ten... Tak, to my to zrobimy i odblokuję beacona. A więc dobra, mamy... Będę próbował lepiej to wszystko budować, nie tak badziewnie jak inni gracze. A więc no, zaczynamy obudowywać. Jest taki close bed, prawda? Okej, a więc będziemy mogli już wziąć. Powinienem już jeszcze wziąć to, wziąć to i wziąć to. No, to się dosyć przyda. Jak zwykle wiecie, bo jesteście pewnie lepiej ode mnie gracie w Bed Wars niż ja sam. Przynajmniej w to wierzę. Okej. Nikt do nas nie idzie, jak widać. I ja uważam, że ta runda może być dosyć udana. Chociaż trochę tutaj to poprawię. Kto tak niesymetrycznie to budował, tego nie wiem. Takie niesymetryczne to jest taki stresik, że ktoś nam zaraz jak ktoś zniszczy. O nie, dobra. Jest tutaj niebiescy i to dwóch niebieskich. Zobaczymy. O kurde. To może być dosyć ciężka runda. Mam nadzieję, że szybko, szybko. Jest tutaj dosyć wielka awantura.
Dobra, to oni tutaj są. To ja do nich idę i spróbuję kogoś zabić. Mam nadzieję, że to się uda. Jeżeli tak, to zostawcie lajka. A jeżeli się nie uda, to i tak możecie na pocieszenie zostawić. Zobaczymy. O, dwóch na jednego. Aj, zabił mnie. Niestety się czasem w tych Bedwarsach dzieją lagi. O nie, jakiś niebieski do nas idzie. Pewnie może tutaj zadziałać. Dosyć groźnie. A więc dobra. Tutaj, no dobra, ja trochę bardziej symetrycznie obudowałem, muszę przyznać. Niestety będę musiał ich pokrytykować. Te szkło będę musiał zlikwidować. A więc dobra, teraz zaczynamy kolejne. I kolejne jest 24. Buduję łóżko. Ajajaj. Spaprałem niechcący. Po co ja to? Aha! Dobra, ja trochę kiepsko spaprałem. Dobra, to jeszcze jest niesymetryczne dosyć. Ale możemy zawsze to naprawić. Dobra. Proszę. Ajdź. U. Dosyć fajnie. Chociaż czegoś mi tutaj brakuje. Tak, to jest dosyć niesymetrycznie jeszcze. Dobra, to jest dosyć ładne. I w sumie... O, siema. Siema, witam pana.
O kurde, siema, witam pana. Dawaj mi tutaj to wszystko. Aha, potrzebuję ten fireball. Mam nadzieję, że szybko to się uda. Błagam. Nad proszę. To jest chyba dosyć długa będzie runda. Muszę przyznać. Mam nadzieję, że dosyć dobra. O kurde, zniszczyli nam łóżko. Wypad z baru, z banku. No dobra, to jest dosyć głupia ta runda. Ajajaj. Już straciliśmy. Zostało nas tylko troje. Będę musiał się jakoś chyba poświęcić. Tym razem ja pójdę na atak, a oni zostaną w obronie. Nie wiem czemu. A więc... No. Bierzemy te... Co by tutaj wziąć? A, fireball. Fireball. Okej, bierzemy to. A Boże, co ja robię? Przecież już te łóżko i tak jest badziewnie zniszczone. Nie wiem, po co ja tyle pracy w to dałem, jak nikt nie szanuje. Oko, mam mały problem. A więc... Dobra, taki miałem pomysł. <laughs> Trochę IQ. Siema, siema Eniu, siema Eniu. Aha! Zrobiłem tylko swojego. No chodź tu, chodź tu. Dobra, idź stąd, idź stąd. Dobra, spadł, zrzuciłem go, zrzuciłem go. Jedno zabicie na koncie. Dobra, jest co. A więc, no. Pamiętajcie, walczymy do końca, widzowie. U, 3 diamenty. Aha. Nie wiem, co mogę kupić za 3 diamenty.
Nie wiem, piórko. O, mam pomysł. Stać mi na 3 potki, które akurat są. Okej. Tutaj biorę to, dobra. Czas na firebole. Do Ender Chesta schowam i zbiorę. Ej, jest tutaj jakiś niebieski? Ej, dobra, zabiłem go. A messę widać. No więc no. Tylko ja zostałem. Szybko, proszę, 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 potion. Proszę, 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 zrób to dla mnie. Nie wiem. Ha. Dobra. Potka niewidzialności i potka wyższego skoku. I zostałem ja sam jedyny. Dobra, przeskoczyłem to. I kolejny. Dobra, za dużo. Aj! Najgorsza runda. Aj! Aj. No niestety pierwsze przegraliśmy. To jest... Aj, to jest fatalna runda, muszę wam przyznać. Game over. Ukośnik. Aha. Ukośnik lobby. Już. I zaczynamy kolejną rundę. Mam nadzieję, że już następnym razem będzie wszystko lepiej. Mam 14 minut. Ech, dosyć słabo dzisiaj runda. Słabo idzie ostatnia runda. 4 kontra 4. To jest najgorsze. Aha. Dobra, 3 na 8. Mamy biom zimowy. Dosyć słaba dzisiejsza runda. A więc no. Czekamy. O, już jest 8 na 8 osób, a więc no. Zaraz będziemy. O, jakiś kurczak tutaj jest, siema. Trochę spocony jestem. A więc dobra. Jesteśmy znowu czerwoni, czyli takie red flag. A więc podbudowywuję się do diamentów. Tak jak na standardziku. Bo dobra, buduję to łóżko. Nie, te badziewnie to... Nie, dlaczego to oni to robią? To jest Aha.
Dobra, zaczynamy to. Uda się, uda się. Dobra, mam nadzieję. Aha! Dobra, nie o to chodziło. A więc, no. Diamont. Jesteśmy dosyć... Aha, wszyscy na nas ruszyli. Co? Ej. Ej, powinienem im pomóc, tak. Powinienem im pomóc zdecydowanie. Kurde! Nie! Nie, tylko nie to. Dobra, wszyscy zostali pospychani. Więc, dobra, no ja idę po żelazo i podbudowywuję się dalej do diaksów. Kto tak badziewnie... Aha, badziew. Dobra, mam to gdzieś. Wywiń się z tego błędu. Sam się wywiń, kurde. Jeszcze będzie tutaj. Dobra, o kurde. Ej, dobra, nie mam co powiedzieć. Super, świetnie. Aha, widać, że najgorsza to jest runda, a więc... Bed Warsy. Dobra, ja mam to gdzieś, idę im niszczyć łóżko. Nie wiem. Widać, że to nie jest dobra runda. Aha. Nie stać mnie. XD. Tutaj siekierka i ten. Nie, po co ja mam... Po co ja speeda nie włączyłem? Przepraszam bardzo, co tu się właśnie odwala. Oni właśnie wszyscy szli na nas. Aj, oj, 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 oj. Aha. Dobra! Ej! Esa. Dobra, ja go nie zabiłem. Skoczę. Dobra, wiedziałam, że się tak doskończy. Niestety nie udało się. Dobra, ulepszę sobie zbroję. No.
Tak to się robi. Czas na teraz fireballa i możemy już iść do... Prawdę? Dobra, mam to gdzieś. Najwyżej przegramy. Siema, Eniu. No elo. Nie, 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 nie. Dobra. A więc... Nie, nie, nie. Nie! Palę się! Palę się! Dobra, jedno zabicie na koncie. Nie, najgorzej na świecie. Ach. Ach, Chryste, no. Dobra, idziemy do tych niebieskich, najwyżej zginę. Trudno, mam to gdzieś. O kurde. Siemanie. No siema. Ogólnie to ja was nie lubię. Jesteście... Aha, dobra, widzimy się niebawem. Nara.